Trickshotów w internecie? Łapka w górę i subskrypcja, to ten? <laughs>
Wrzuciła to, to z sytuacji i opierając się tylko na tym, co, co, co było gdzieś tam w internecie, nawet nie wiedzieli, że to jest Kinga, a już ją wyzywali. Już ją wyzywali. I wiem, że Kinga wrzuciła dzisiaj na swoje My Story, że w momencie, kiedy nie była, kiedy wrzuciła to, to zdjęcie na swoje My Story, a ten facet, którego zdjęcie widzieliście, jak się całowali, pojawiło się na Snapchacie tego gościa, wrzuciła, że już nie są razem. I teraz wiem, że Friz wrzucił... Yy, yy, o, właśnie, wrzucił Instastory i słuchajcie, pokażę wam to Instastory, ja sam go nie oglądałem, więc zobaczymy to Instastory po prostu razem.
Słuchajcie, jadę właśnie autem i powiem szczerze, całkowicie, Kinga mnie strasznie zaskakuje. Nie uważam, że to, co wrzuciła do siebie, jest prawdą. Uważam, że jest, uważam inaczej i wytłumaczę wszystko w sobotę.
Widzicie, w sobotę będą wyjaśnienia. W takim razie po prostu musicie słucha- czekać do soboty i słuchajcie, nie obrażajcie nikogo. Mega jestem dumny z tych osób, które stoją jakby ze świadomością, z tym, że jakby inaczej, myślą rozsądnie.